Karolina, nowy sezon Love Island na antenie Polsatu. Jakie nowości?
Nowa willa przede wszystkim z przepięknym widokiem. Ja już tam byłam, widziałam, jest fantastyczna. Teraz nie jesteśmy przy morzu, ale widzimy morze, bo jesteśmy na szczycie góry, gdzie trzeba dojechać bardzo krętą drogą. Naprawdę przepiękne widoki. Nowe wyspiątka będą, więc nowe emocje, nowe pary. I ja powtórzę się, jak zawsze, czekam na dziecko Love Island.
No właśnie, nowi uczestnicy, nowa willa i pewnie nie zabraknie nowych dramatów.
No, dramaty na pewno będą. Ostatni sezon nam to pokazał, szczególnie po zakończeniu programu, że te dramy są, ale tam, gdzie są ludzie, tam, gdzie są emocje, tam, gdzie w grę wchodzą uczucia, to zawsze są dramy. Albo jakaś zazdrość, albo jakieś kłótnie, albo odbijanie chłopaków. Różnie bywa tam.
Jest też faktem, że wiele par zostaje po programie na jakiś czas razem, potem się rozstają, ale są też takie, które do dzisiaj są razem. Chociażby Igor z Magdą, którzy od drugiej edycji ciągle po prostu motyle w brzuchu chyba mają. Ty się też z nimi przyjaźnisz. Powiedz mi, czy oni właśnie jak wspominają ten program, to zawdzięczają tobie ten sukces, tą miłość?
<laughs> To nie jest mój sukces. Jedynie co, no to kurczę, no nie, no akurat mi nie można tego zawdzięczać. Ja ich oczywiście wspieram, kibicuję i chcę ich łączyć w te pary, ale tak naprawdę to oni powinni być, cieszyć się, to jest ich zasługa. To jest fajne, że zdecydowali się, żeby przyjść do tego programu, zdecydowali się otworzyć serducho i jak widać, w takim programie można poznać miłość życia. Oni już są ze sobą chyba ponad 3 lata, także takich par życzymy sobie jak najwięcej i mam nadzieję, ale jest już takich kilka par. Mamy też Magdę i Wiktora, którzy się zaręczyli zresztą w którejś z edycji. Mamy dużo osób, no jest kilka tych par.
Caroline, Mateusz.
Karla i Mateusz, tak, dokładnie.
Ale też widzowie zaczęli podejrzewać, że ty również znalazłaś miłość na Wyspie Miłości.
Tak?
Tak. <laughs>
Co tam piszą, co tam knują?
Oni, słuchaj, już wyśledzili, że ty się bardzo zbliżyłaś do Mateusza Świerczyńskiego i tak, że wy na wspólne wakacje jeździcie, że ty się nawet jemu odbijasz w okularkach, jak robisz zdjęcie.
A to aż takich szpiegów mamy w internecie, o ja cię kręcę. Słuchaj, ja powiem ci tak, ja jestem szczęśliwa, a wy, drodzy widzowie, oglądajcie Love Island w dużych dawkach, bo przynosi miłość, tyle powiem.
Karolina, powiedz mi, czym facet, jak już macie poderwać, to musi ci zaimponować?
Czym mi imponuje facet? Dla mnie przede wszystkim bardzo ważne jest to, żeby mnie szanował, żeby był lojalny, żeby był trochę szalony, ale też trochę spokojny, czyli takie trochę moje odbicie, tylko że w mężczyźnie. Ale przede wszystkim ta lojalność, szacunek, musi mieć pasję. Ja uwielbiam mieć o czym rozmawiać z facetem i widzieć, że ma jakąś zajawkę, jest czymś na maksa zainteresowany. No i musi lubić podróżować, bo ja kocham podróżować, więc jeśli by nie lubił, no to niestety długie rozłąki. Tyle.
Powiedz mi, w jaki sposób ty okazujesz uczucia mężczyźnie?
Ja nie uwierzysz, ale ja bardzo mocno i dużo się przytulam. Jestem takim misiem przytulakiem, ale robię też to bezpośrednio, w sposób wyznawania miłości, ale też takimi przede wszystkim małymi gestami każdego dnia. Ale to już byś musiał chłopaka zapytać.
Tak gdzieś może Mateusza dorwę, to zapytam.
Pomidor!
<laughs> A powiedz mi, no to kiedy wy się ujawnicie?
Ale kto?
Ty i Mateusz.
Ale co, z czym? Ale o czym my mówimy?
Ze związkiem. <laughs>
Ale co? Czekaj, bo ja chyba mleko na gazie zostawiłam.
Słuchaj, widzowie czekają chyba najbardziej na ten twój związek niż na wszystkie inne Love Island.
No widzowie się wszystkiego doczekają, spokojnie. Ale czekaj, o czym gadaliśmy?
Bo ja rozumiem, że ty bardzo chronisz prywatność.
Wiesz co, tak, ja chronię prywatność. Ja uważam, że wszystkie rzeczy mają swoje miejsce, swój czas i najważniejsze to, że jesteśmy szczęśliwi z moim chłopakiem.
Super. Wkrótce walentynki, jakie spędzicie?
Ale kto? <laughs> A ja z moim chłopakiem. Wiesz co, ja wtedy będę pewnie w pracy, ale może wieczorem jakaś romantyczna kolacja, zobaczymy.
Karolina, a czy ty się sparzyłaś kiedyś właśnie na miłości, bo pokazałaś, mówię o tej miłości takiej publicznej?
A, że przez pokazanie chłopaka w internecie. No, niestety to jest tak, że w momencie, kiedy opublikujemy, powiemy już tak oficjalnie, tak mówię o przeszłości, że jesteśmy w związku, to zazwyczaj jest tak, bardzo często, że nagle zasypują nas wiadomości. Ludzie zaczynają to komentować, zaczynają wymyślać jakieś historie z przeszłości, czy mojej, czy partnera, zaczynają do tego życia wchodzić z butami i nawet jak ufamy sobie, to jednak jest później takie coś, że czasami się jakaś lampka zapali, pojawiają się jakieś takie niepewności. Naprawdę ludzie, zauważyłam, że zamiast cieszyć się z czyjegoś szczęścia, to próbują ci wbić szpilkę, żebyś się nie czuł za dobrze, żebyś przypadkiem nie był za szczęśliwy. Dlatego ja po prostu zawsze mam tak, że jak najdłużej lubię to trzymać dla siebie. Ja nigdy nikogo nie ukrywałam, nigdy nikogo nie chowałam. Jak jestem szczęśliwa, to żyję z tą osobą pełną parą. Tylko po prostu wiem, że nie ma co się z pewnymi rzeczami spieszyć, one wyjdą same, naturalnie. Ja też nie jestem osobą, która chce budować na moim związku jakąś popularność albo to, żeby się klikały te różne wszystkie nagłówki. Ja po prostu akurat miłość jest dla mnie tak ważna, że ja nie chcę na niej wyrywać kuponów, no.
A czego byś mężczyźnie nie wybaczyła?
Zdrady. Nigdy. Ja uważam, że ludzie dlatego się łączą w parę, żeby być wobec siebie lojalnymi. Ja nie wyobrażam sobie, że jestem zakochana, a mój mężczyzna dotyka innej kobiety, więc to jest coś, że wiem, żeby sobie z tym nie poradziła, tym bardziej, że jakieś to już przeżyłam. Mam to za sobą, ten temat i wiem, że nawet jak się wybaczy, to to po prostu nie wypali, prędzej czy później.